No siema, jestem Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. No i moi drodzy, w tym momencie ja i Agentix po prostu jesteśmy oboje na serwerze. No i w tym momencie czas najwyższy na to, aby po prostu, moi drodzy, po prostu w tym momencie oficjalnie Agentixowi zdradzić, gdzie jest tajna baza gangu Abry, Julii i Bobo. Moi mili, powiem teraz tak od razu, żeby nie było zaraz tutaj żadnych afer, moi drodzy. Ja teraz mówię Agentixowi, gdzie jest ta baza, tylko pod tym warunkiem, że on z tej bazy absolutnie nic nie ukradnie oraz nie będzie tam w ogóle ingerował, ponieważ mi tutaj chodzi, moi drodzy, głównie o to, że po prostu Agentix o tej bazie wiedział tylko po to, że jeżeli, powiem tak, ja wiem po prostu, znając Agentixa, że Agentix wojny nie zacznie, więc po prostu jeżeli Abra by zaczął wojnę, no to warto byłoby, żeby Agentix o tej bazie po prostu wiedział, to nie, więc po prostu w tym momencie sam etap jakoś teraz z niego poleciłem, moi drodzy, po prostu w tym odcinku mu o tym powiemy, ale w takim celu, że po prostu Agentix był tego świadomy, a nie żeby coś tam kradł, po prostu mi tutaj chodzi głównie o to, żeby tutaj ja jako taki naczelny strażnik porządku serwera dbał o wszystko, żeby tutaj było w miarę spokojnie i żeby w razie czego po prostu na naszym serwerze nie było wcale aż takiej ogromnej jatki, jaka nam się aktualnie szykuje, ponieważ teraz serio to mi wygląda bardzo niekolorowo. I teraz tak, moi drodzy, gdzie jest Agentix, to jest serio dobre pytanko, więc teraz tak, on będzie tutaj, myślę, że gdzieś pewnie, może obok swojego domku będzie, zaraz zobaczymy ogólnie, ale jego miasto ogólnie jest jeszcze przeze mnie lekko rozpatroszone i też trzeba mu o tym powiedzieć. O, tu jest Agentix, czekajcie, tylko się tutaj odciszę. Halo, siema stary!
<laughs>
Agentix, co się stało? Agentix! Stary!
Chciałbym siebie zastrzelić sam z łuku, ale nie mam strzału.
Co się stało? Agentix, masz strzały jak chcesz, masz moje. Ja mam 45.
Nie mam. Stary, ale nawet jakbym chciał, to bym zniszczył sobie tą jedną strzałą pewnie zbrojkę.
A co się stało z twoją zbrojką, stary? Właśnie, czemu ty nie masz połowy zbroi? Co jest, stary? Co się stało?
Ukradli.
Agentix, czemu płaczesz?
Że muszę jeść ryby, a nienawidzę ryb.
Też nienawidzę ryb, stary, masz steki tutaj w ogóle. Ale czemu cię...
<chuckles> O, steki.
Kto cię niby okradł? Kto cię niby okradł, stary?
Steki.
Wait.
Abra mnie okradł.
Jak cię Abra okradł? Niby kiedy?
Stary, gość ma 50 serduszek, jakieś no porąbane itemy, przychodzi i jeszcze się, i wiesz, zaczyna mnie klepać, kiedy mi itemy padają.
Mówił, że ma 9. To jest serio nie fair, stary, tym bardziej, że nie wiem, stary, czy wiesz, ale w tym momencie masz...
Ale Abra jest koks, Abra jest dobry.
Ja mam teraz, stary, 12 serc, a ty? Ile masz teraz serc?
Ja mam w tym momencie 14. Gość ma...
Okej.
I wiesz, no nie, nie, wiesz co, nie.
Stary, wiesz co? Spokojnie, mam dla ciebie jedyne dobre informacje, które ci absolutnie humor poprawią, okej, stary? Ponieważ nie wiem, czy wiesz, ale odkryłem coś, czego byś się nie spodziewał, stary, za Chiny świata, okej, naprawdę. I też, stary, na samym starcie takie lekkie sprostowanie.
A, mur chiński odkryłeś, brawo.
Stary, o co chodzi? Twoje miasto jest lekko zniszczone, stary, to jest moja wina, ja je zniszczyłem.
No leciutko, no kurde, maciupeńko bym nawet powiedział.
Stary, obczaj teraz akcję.
Tu patrz, to taki maciupeńki creeperek chyba wybuchł, co?
Tak, stary, ale obczaj teraz akcję w ogóle, bo to jest mega mocne. Abra mi powiedział tak: Elvisoo, jeżeli chcesz być w moim gangu, to przejdź chrzest. Zniszcz lekko miasto Agentixa, a przyjmę cię do mojego gangu. I teraz, stary, oficjalnie, bo my od jakichś 3 dni nie gadaliśmy. Jestem, według Abry, jego sojusznikiem.
Stary, czytałem tabliczki, czytałem tabliczki.
No okej, to git, stary. Stary, w tym momencie jestem oficjalnie z Abrą w sojuszu i teraz mi, kurde, stary, tak bardzo nie uwierzysz, że ja pierdził w ogóle. Teraz po prostu, stary, padniesz.
Uwaga, uwaga, stary. Trzymasz się czegoś mocno?
No, no.
Trzymaj się mocno tej tutaj doniczki, co? Bo to jest serio, stary, info takie serio tajne.
Nie jest zbyt trwała.
Stary,
Jest po taniości naprawiona. O kurde, spadłem.
wiem, gdzie jest tajna baza Abry.
Co? Ale jak?
Wiem, gdzie jest jego tajna baza.
No to dawaj, to idziemy. Ja też wiem.
Stary, lecimy.
Chodź, chodź, pokażę ci.
Skąd? Co, ty też wiesz?
No, no patrz, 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 patrz.
Skąd wiesz?
Idziesz tu, patrz.
Też wiesz?
W ogóle zobacz, jak oni szanują wszystko. No ja tak samo ich szanuję.
No daj spokój, dramat w ogóle. Okej, stary, ale skąd to niby wiesz?
No, ale patrz, patrz. Idziesz tu i który guzik?
No.
Które?
Właśnie, stary, to nie jest żaden z guzików, to jest żaden z nich.
Co?
Czaisz akcję?
Nie, no nie ma opcji. No to musi być tu.
No właśnie, stary, to jest mocne, stary. Powiem ci teraz tak, stary, ja po prostu niszcząc kaktus ją znalazłem, powiedziałem o tym Abrze, no i teraz po prostu on myśli, że jestem w jego teamie i sobie ją wspólnie tam teraz po prostu budujemy, stary, masz tam akcję? Stary, ta baza jest w tym miejscu.
O kurde, dobre.
I teraz, stary, dzięki temu, że o niej wiemy, mamy po prostu nad Abrą taką małą przewagę, żeby on nas nie atakował.
Co? To jest tu, no mówiłem, że to jest w okolicy tu.
No właśnie, stary, to jest po prostu zejście pod tym kaktusem, stary, masz tą akcję.
No.
I teraz tak, stary.
Kurde, i to jest tu i to jest tak głęboko, no to dziwne.
Stary, zanim tam wejdziemy, obiecaj, że nic nie ukradniesz.
A, ale tego nie obiecuję, akurat.
Okej? Ale bo on się ogarnie, stary, jakby kumasz. Ja teraz ci o tym po prostu mówię, żebyś miał takie...
Czyli on wie o tym, że ty wiesz, tak?
Tak, stary, ale nie chcę, żeby zaraz wyszło, że wiesz, ja coś tutaj kradnę, co nie, bo to będzie przecież na mnie.
Dobra, ale powiesz mu, że spodnie ci rozwaliłem, bo cię rozklepałem.
Okej, stary, przykładowo, w ogóle masz moje spodnie, stary, bo ja mam serio spoko spodnie, weź sobie tutaj, bo widzę, że twoja zbrojka jest taka na mocnym wyczerpaniu. To stary, obcie teraz to.
Stary, ja mam 48 użyć na klacie.
Okej, stary, witaj oficjalnie w tajnej bazie Abry, Julii i Bobo.
To tyle dobrze, że mam naprawę na hełmie. Ej, ale to jest w ogóle porąbane, że ja tu jestem. Co ja?
No właśnie, stary, czaisz to? My tego szukaliśmy od tylu odcinków w ogóle, co nie, stary, kumasz tam akcję, kumasz tacze?
U, to w ogóle...
Stary, zacznijmy od, stary, początku, czyli od najciekawszego.
Ej, tu jest dużo rzeczy. Dobra.
Tu jest magazyn na takie właśnie pierdołowate itemy, no i tu jest...
Dobra, to o, jedzenie! Brakuje mi go.
Okej, powiem tak, będzie, że ja sobie wziąłem, stary, więc bierz po prostu ile potrzebujesz, co nie? Ale ogólnie mi to tutaj śmierdzi, stary, bo w tej bazie nie ma absolutnie żadnych cennych itemków, znaczy nie było, ale teraz to już tam po prostu, bo ja Abra przyniósł, co nie? I ja też. Więc tak kurde teraz, no to już ma sens, ale na samym starcie w tej bazie nie było nic, stary.
Aha. O, moje krowy są, fajnie.
To są twoje krowy?
No stary, bo są dwie opcje. Albo moje zabili i sobie ogarnęli nowe, albo to są moje.
Stary, oni ci nawet ukradli krowy, rozumiesz to, jaki jest desperaci w ogóle? Dobra, stary, teraz patrz to, w tym miejscu jest pokój na alchemię, gdzie w ogóle właśnie Abra, stary, zostawił szalkera, ja go nie otwierałem jeszcze.
Mhm.
O kurde, o kurde, ale mocne itemy, stary, ale mocne itemy, tylko serio, stary, nic nie bierz, okej, bo będzie na mnie.
Uuu! Naprawa! Oj, oj, kusi, kusi.
No wiem, stary, ale stary, musimy zachować wiarygodność.
Kusi, kusi. Kusi.
Stary, spokojnie.
Kusi, no, no, no nie!
Ja go może przechowam. Ja go dobrze przechowam, okej?
Nie, nie, nie.
Żeby zaraz, stary, nie było. Musisz, stary, ogarnąć teraz jedną prostą kwestię. Stary, Abra ma serio teraz myśleć, że jestem z nim w sojuszu, rozumiesz?
Ogarniesz się? Już? Spokój.
Nie, nie mogę. Nie.
Spokój. A chcesz zobaczyć teraz tajny magazyn na cenne itemki?
Nie.
No właśnie, stary, więc lecimy, więc teraz tak, stary.
Tak! Czekaj, poczekaj. Elvisoo, pierwszy trzeba poszukać tajnych przejść w tajnej bazie, bo pamiętam.
No. No właśnie o nie, stary, chodzi, bo to jest za jakimś tajnym przejściem, ale nie wiesz za którym. Stary, obcie teraz po prostu tę akcję. Stary, my teraz tutaj sobie wspólnie budujemy, ale ja nie byłem na serwerze jakieś 5 godzin, ale z tego co wiem, Abra tutaj grał, więc jest teraz szansa, że po prostu tam jeszcze jakiś item ogarną, więc teraz tak, stary, żeby była jasność.
No. Ulala. To mnie ciekawi, co tam jest, powiedz mi, daj mi spoiler.
Bo ty mi, kurde, stary, weź się ogarnij, ty mnie teraz w ogóle nie słuchasz, stary. Ja w tym odcinku ci pokazuję ich tajną bazę.
Elvisoo, straciłem itemy! Jak mam nie być uklejony?
Ale stary, mam to gdzieś, odzyskamy je i tak, przecież dam ci, stary, nowe.
Dobra. Chcesz się klepać?
Luz? Uspokoiłeś się, stary? Bo ja zaraz, stary, chyba przejdę na ich stronę.
Nie!
Bo to jest jakieś żałosne, stary, jakby serio. Ja w tym odcinku ci, kurde, ratuję dupę, a ty co, stary?
Stary! Stary!
No co?
Straciłem wszystko. Nie dość, że miasto, mi się myśli, że chcę grać, ja sobie tutaj chodzę, już mam wywalone.
Stary, obczaj teraz to, żeby była, stary, jasność. Ja tą bazę ci pokazuję po to, że jeżeli Abra by rozpoczął wojnę, bo wiem, że ty jej nie rozpoczniesz, to żebyś mógł sobie do tej bazy wbić.
Stary, ale problem jest taki, uwaga, nie, nie, muszę ci przerwać w tej sytuacji.
Nie przerywaj mi, stary.
Problem jest taki, że on ją już rozpoczął.
Stary, ale jeżeli będzie jakaś gruba akcja, będziesz przegrywał, to wbijasz do tego pokoju, zgarniasz wszystkie cenne itemy i je właśnie wykorzystujesz na twoją korzyść, okej? Ale w tym momencie, stary, powiem tak, potrzebujesz na to moje zgody, okej? Żeby to było takie legitne i żeby Abra dalej wierzył, że jestem z nim w teamie, okej? Stary, kumasz, o co chodzi. Ja jestem tutaj wtyką, twoją wtyką, co nie? Więc staram się tutaj, stary, być taki, żeby Abra myślał, że jestem bardzo po jego stronie. Ja też tak ogólnie powiem ci tak w sumie, że jestem nawet w miarę postronny, wiesz, bo staram się tak tutaj być bardzo obiektywny, więc teraz tak, stary. Lecimy teraz w to miejsce, chodź teraz, stary, tutaj po prostu do mnie, w ten korytarz. I teraz tak, witam cię bardzo gorąco w tajnym magazynie gangu Abry, w naszej tajnej bazie.
Dobra. Ua. Ua.
Stary, witaj.
Okej. I co my tu mamy?
Witaj, proszę bardzo.
Diament.
Diamenty, emeraldy.
Emerald. Ale mało emsów.
I nawet tu jest, stary, wow! I tu jest nawet, stary, tu jest teraz więcej diaksów, tutaj był może jakiś stack maksymalnie. Kurde, to tutaj w ogóle chodzi.
Ej, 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 nederyt. A, nederyt bida.
Tu jest pusto akurat. Dobra.
Żelazo, ojeju.
Tu jest bez zmian. Ej! Też tu jeszcze Abra jakieś premki dostarczył.
A, tu.
I obsa, stary, dostarczył, kurde, ale jazda.
U.
I co jest?
Ej, stack można, chociaż nie, stack to dużo, ale kurde.
Ej, stary, co jest w tym miejscu?
Chociaż 18 mu zarąbię, no żeby nie było.
O, już tyle weź, stary. I co to jest za miejsce w ogóle? Ja tu nie byłem jeszcze. Ej, co jest, stary? Zobacz! Tu jest normalnie mapa twojego miasta!
Dobra, i jeszcze jakieś są numery, patrz to.
Ej, numer 1. Jak to on to w ogóle zrobił te numery, kurde? Numer 3.
O, zobacz, nawet widać na tej mapie. Tutaj, o, jest wysadzone, tu jest autostrada rozwalona, więzienie jest rozwalone.
Tak, widać.
O, widać, że kolejka, widać, że no w centrum nie widać akurat, o tyle dobrze.
Ja go nie niszczyłem, ja. No w tamtym jest, stary, save w miarę. Ale kurde, stary, wait a minute.
Wszystko jest rozwalone.
Zniszczyć cel numer 1 na mapie. Zniszczyć cel numer 3 na mapie. Ej, kurde.
Ej, co jest?
O co tu w ogóle chodzi, stary?
Ej, to jest bardzo numer 1, okej, bardzo dobrze. Numer 1.
A to jest ten czerwony budynek, nice, stary. O to nam chodziło chyba, co nie?
Tak. Tak, dobra, muszę go trochę doposażyć, żeby im to więcej zajęło na przykład.
Ej. Ale to jest chyba twój wieżowiec, stary, główny i to chyba jest dla nas trochę niepokojące, co?
Coś tu się chyba nie załadowało, patrz, jakoś się zbagował ten chunk.
No właśnie, stary. Ja w ogóle, od czego jest ten guzik, stary?
Ej, ale on jest strasznie, ale patrz, ten chunk jest strasznie dziwny.
No?
Ha. No dobra, mniejsza z tym.
Ej, stary, weź ten guzik kliknij, zobaczymy, co on robi. Okej, lecimy teraz przed siebie, stary.
Może cię wysadzi.
Chodź teraz tam sobie polecimy i zobaczymy, dokąd to.
Nie, stary, bo jeszcze coś wysadzę przypadkiem.
Okej, stary, tutaj po prostu.
Rozwal to, rozwal sygnał, rozwal sygnał, rozwal sygnał.
Nie, stary, po prostu tu idzie do góry sygnał redstone, no i tyle, stary, spokojnie. Chyba tu nie ma nic takiego podejrzanego.
Stary, rozwal sygnał! Dogoń go!
Okej, stary, zniszczyłem go, spokojnie, już go zniszczyłem, spoko. Ale to chyba poleciało już teraz dalej, wiesz, więc tak trochę to jest takie trochę już bez wyjścia, wiesz, ale kurde, o co tu niby w ogóle chodzi? Dokąd to niby prowadzi, stary? Ej, stary, już tak.
No na pewno coś wysadziło, na 100%. No nie ma opcji. Przy mapie do wysadzenia.
Niby jak?
Jestem w 200% pewien.
Czekaj. O kurde, tu jest sporo tych stałych.
Nie.
Tu jest ich serio sporo tych stałych tutaj tych. Okej, okej.
Czy? No nie!
O kurde! O kurde! Stary, o kurde! Wyleciało w kosmos, wyleciało w kosmos! Poszło! Co jest, stary? Co walnęło? Co walnęło? Tu jest wybuch pod ziemią, stary. Lecimy na górę, zobaczymy, co się stało. Lecimy, co się stało, ale kurde, w ogóle Ej, stary, masz farta. Nic się nie stało. Tylko ci wybuchły podziemia. Tylko tyle.
Co za lamusy.
Ale kurde, ej, wait! Skoro był numer 3 i numer 1, stary, to było TNT przy numerze 3, a TNT przy numerze 1, stary, lecimy, zobaczymy co. Bo w sumie tu mogły być dwa odrębne sygnały, co nie?
Ojeju. Wytrzymam zaraz.
Kurde, ale jazda, stary.
Nie. Nie, nie, to jest dla mnie już przeginka, stary.
Jest walnięty, ale nie. Tu się coś stało?
To już było, to już było, to już było.
To już było, to już ode mnie chyba, stary, nie? Tak.
Ojejku. Nie wytrzymam.
Kurde, ale się wystraszyłem, stary, ale się wystraszyłem, serio.
Zaraz wysadzę to całe miasto, mam jego dość.
Nie, stary, spokojnie, spokojnie. Okej, stary, powiem ci teraz tak, to było niespodziewane, okej, to było serio mocno niespodziewane.
Stary, ja byłem tego pewny. Mówię, żeby to zatrzymać.
Ale zobacz, stary, zniszczyć cel numer 1 na mapie, stary, oni już sobie nawet sobie robią mechanizmy pod to, aby ci, wiesz, miasto rozwalać ze swojej tajnej bazy, jak masz tą akcję, to jest serio bardzo mocne, w ogóle, stary, mam też takie małe podejrzenie, o którym się z tobą podzielę, okej? Bo nie wiem, stary, czy widziałeś, ale może w tym momencie ta baza jest serio w dobrym stanie, okej? Ona jest teraz serio w dobrym stanie, bo jest przeze mnie po prostu rozwinięta.
No. O kurde, ale mało TNT, patrz to.
Możesz mi, stary, dać mówić? Okej?
Stary, ja muszę też coś mówić.
Ale tutaj, stary, nie masz nic ważnego do powiedzenia, stary, a ja mam akurat sporo, okej?
Muszę wiedzieć, że to się dzieje.
Stary, jak ja tą bazę znalazłem, w tej bazie nie było absolutnie nic, stary, rozumiesz to?
Stary, ale to ty już to widziałeś, ja to odkrywam.
Te trzy skrzynki to były jedyne itemy w tej bazie, stary. Nawet, stary, tutaj nie było absolutnie nic cennego, rozumiesz to?
No.
I Abra mówił, że oni swoje wszystkie cenne itemy noszą w EQ, to według mnie tak trochę brzmi głupio, okej? Ale serio, stary, ta baza wygląda, jakby wszystkie cenne itemy były gdzieś przed nami schowane obojga, okej?
Strasznie głupio.
Że ja o nich nawet nie mam pojęcia, stary, jakby serio. Nawet żeby tu jakiś głupi magazyn, stary, był, bo kurde, nawet zobacz, stary, oni tą bazę budują z sandstone'a, co nie? Nawet nie ma skrzynki na sandstone'a, to jest według mnie po prostu mega sus, okej? I tym bardziej, stary, no.
Dobra, poczekaj. A co jest za tym owcem?
Tam, stary, nic akurat nie mam oprócz cave'a, wiesz? Ale też w tym miejscu Abram mi kazał właśnie w tym miejscu, stary, zrobić jakiś tajny magazyn, co nie?
Uuu, okej.
I to jest ogólnie pusto, ale ja sądzę, że on tutaj po prostu w najbliższym czasie jakieś itemeczki przyniesie, wiesz, stary, więc tak w sumie też o tym miejscu warto pamiętać, okej? To jest takie bardzo ogólnie małe, tu jeszcze widzę, że jest pusto, ale wiesz, to tu mu mogę tego tutaj właśnie tego szalkera włożyć, co?
Dobra.
Że miał na potem, więc spoko. Ale ogólnie, stary, widzisz, że o co tutaj chodzi, co nie? To jest takie po prostu bez sensu, jakby.
Ej, swoją drogą, czy on w ogóle był w endzie? Bo na przykład on nie ma elytry, a ma shulkera. Czy on mi po prostu zarąbał shulkera?
Wiesz co, jego ma akurat ode mnie, wiesz, bo po prostu jak miałem się wbić do tego jego sojuszu, to musiałem mu się jakoś tam, wiesz, podlizać, to nie coś w tym stylu, stary.
Aha.
I ogólnie, zobacz, stary, tu masz po prostu jakieś pełne piecyki, ale on, stary, dosłownie, on nawet się nie orientuje w tej bazie, stary. Jak my tutaj po raz pierwszy wbiliśmy, to on, stary, się zachowywał, jakby on tu był, kurde, jakiś pierwszy raz, rozumiesz tą akcję?
Co?
No właśnie, stary, kolejna akcja. W Netherze mają jedyną cenną skrzynkę, w której mają itemy, stary, masz tą akcję, to jest jedyna cenna skrzynka i on wpierw 5 razy mówił, że tą skrzynkę postawił Bobo, po czym 5 razy twierdził, że to on ją postawił, stary, masz tą akcję, jakby serio. Abra się...
Wow! Okej, wystraszyłem się, że spadam.
Nie, stary, spokojnie. Abra się po prostu w mojej opinii gubi we własnych słowach, stary, jakby stary, nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi, ale serio, w tym miejscu jest jedyna cenna skrzynka.
Ej, ale tak bez kitu, to jest skrzynka, którą bym chyba z największą łatwością odnalazł, bo ogólnie już kiedyś tu byłem.
No jest ślad, nie? Tak? Byłeś tu już w tym miejscu? Skąd niby?
Tak. A! A! A, dobrze, że mamy elytrę.
Kiedy niby? No właśnie, stary, kiedy ty niby byłeś, stary, w ogóle?
Kiedyś przelatywałem tu elytrą i widziałem ten portal.
Tak? Tak? Co ty gadasz, stary, ale jazda w ogóle. I teraz tak, stary, patrz, teraz w tym miejscu właśnie. O kurde, o.
W tym. Nie widzę cię.
Tu stoi, stary, trzeba to jakoś. Okej, wiesz co, teraz sobie po prostu teraz wbij do góry i wyląduj, okej, stary. Będzie to po prostu prostsze, stary. Tu jest skrzynka, w której mają jedną sztabkę nederytu, dwie książki, jedną książkę na mending już, 16 diaksów, 16 sztuk TNT i 4 wagoniki z TNT, więc tutaj ogólnie, stary, jakby parkour nie działa, jest zepsuty.
Dobra, ja sobie wchodzę parkurem. Jestem grzecznym chłopcem. Okej. To nie brzmi poważnie.
Jakby, stary, powiem ci teraz tak, ta skrzynka wygląda jak po prostu największy fake, stary, więc mam teraz takie też trochę domysły jako naczelny detektyw Lifesteal SMP, że po prostu Abra, Bobo i Juli dają nam jakąś wkrętę, tylko nie mam pojęcia jaką, no bo kurde, stary, po prostu mi to i tak wszystko tak bardzo śmierdzi, że już serio, stary, nie mam pojęcia, o co tu chodzi.
No, największą wkrętą to jest Juli, która jest rzekomo moim sojusznikiem.
No właśnie, stary, a przecież ona jest dziewczyną Abry.
Ej, ale tak z ciekawości, bo Abra ci pewnie mówił, że Juli ma ze mną sojusz, jeśli faktycznie, wiesz, ciebie tam chce, żebyś tam mu pomagał i tak dalej, co nie?
Wiesz co? O tym akurat nawet nie wspomniał, wiesz, więc to jest też trochę sus.
Ale wiesz, co jest najśmieszniejsze?
No.
Ja wiem, że ona jest szpiegiem i to doskonale wiem od początku i
Ale stary, ale Abra nie wie, że ja jestem szpiegiem.
on o tym nie wie.
Więc kurde, aktualnie tak, stary, myślę, że my mega w tej sytuacji wygrywamy, okej? Ponieważ Abra nie ma pojęcia o moim szpiegostwie. Więc tak w sumie no to w ogóle czemu ty idziesz w taki beznadziejny sposób, stary, zamiast sobie tam po prostu wbić elytrą?
Dobra, gościu, tutaj wejście jest w ogóle zepsute.
No jest, to prawda. Abra je chyba zepsuł, bo ja tego nie robiłem, stary, jakby serio, po prostu według mnie to jest takie jedno wszystko bardzo śmierdzące, okej? Nie mam już w ogóle tutaj pojęcia, co mam, stary, o tym myśleć. W ogóle wiesz, to może już, wiesz co, wbij tymi schodami, bo ty będziesz wbijał pół roku, stary, okej?
Stary, ja już zszedłem.
Aha.
No nie, stary, teraz po prostu patrz, w tym miejscu jest skrzynka i tu mają swoje cenne itemy.
No.
Jak tą bazę odkryłem, to były jedyne cenne itemy w tej całej bazie, stary, kumasz tą akcję? Takie śmieci właściwie.
<chuckles> To jest mending. Skoro jest takim śmieciem, bym go zabrał.
Wiesz co? Weź go, bo i tak jestem teraz w teamie, więc go sobie tak poniekąd mogę wziąć, to teraz potrzebujesz itemków na zbrojkę, co nie?
Okej.
Więc stary, weź już sobie polecimy po prostu już w tym kierunku, ale ogólnie.
Mhm.
Chyba sam kumasz, że w mojej opinii po prostu to jest mega wszystko podejrzane, no bo kurde, nikt normalny, stary, tym bardziej, że on mówił, że oni tą bazę przecież budują od jakichś dobrych 10 dni. Nie ma takiej beznadziejnej bazy, stary, jakby oni tą bazę sobie musieli po kilka godzin dziennie budować, stary, przecież oni na serwie grają po 8 godzin dziennie, a odwalili niby coś tak paskudnego, no po prostu mi się to jakoś tutaj po prostu nie łączy, wiesz?
Mhm.
To jest takie jedno wielkie podejrzenie, okej, no bo kurde, nikt normalny przez tyle godzin nie buduje czegoś takiego, stary, tym bardziej, że ja tą bazę właściwie w połowie rozbudowałem sam, okej?
No, ej, faktycznie.
No bo kurde, tutaj właściwie nie było nic.
Ej, bez kitu.
Kumasz?
No, czy kumam, to nie za bardzo, ale powiedzmy.
No ja też, stary, właśnie tego nie kumam, co nie? To były właściwie tylko marchewki, tego pokoju nie było, nie było też tutaj obrazów.
Ej, stary, jeszcze jedna rzecz.
No?
Co to?
Co?
Co to jest?
Tam na samym dole jest po prostu enchanting table, stary, więc to nie ma nic jakoś tam mega ciekawego, wiesz?
To. Aha, okej.
Ale no ogólnie chyba, stary, kumasz całokształt, co nie? Też w ogóle mnie to mega martwi, że tutaj Abra pod moją nieobecność, znaczy no chyba Abra, może nawet jakoś tutaj, nie mam pojęcia, Bobo albo Juli, ale w ich skillsy z mapą lekko wątpię, co nie? Po prostu postawił coś takiego, no i kurde.
No. Ta mapa jest strasznie dziwna.
Tak, stary, no i te wiesz, te punkty w ogóle, jak on je niby zrobił, co? To są banery chyba, stary, wiesz? To jest baner, nie?
Naprawdę?
To jest baner, no spójrz, ma nawet taki kształt, co nie?
Ej, bez kitu. To może te banery im rozwalić i wtedy to zniknie.
Serio. Ej, stary, wiesz co? Dawaj tam polecimy i to teraz sobie sprawdzimy, co? Okej, byczki, lecimy teraz tutaj po prostu do góry. Okej, szybka akcja, więc teraz tak, banery, banery, gdzie może być ten baner? Ej, tu jest baner, stary, tu jest baner, od razu nawet go tutaj widać, stary.
Gdzie masz?
To jest baner Aqua tak samo jak na mapie. Niszczymy go teraz, stary, fest.
Dobra, niż go. Ja tego nie widzę, ale chciałbym to.
Dobra, i teraz tak. On się nazywa nawet numer 3. I to jest to, stary, to o to chodzi. Teraz tak, gdzie jest teraz baner w swoim czerwonym klocku, który jest bardzo brzydki?
No, on może być albo na górze, albo na dole.
No właśnie, stary, wiesz co? Ja wbijam od góry, okej? Zobaczymy zaraz, gdzie on może być.
Ja tak samo.
Dobra, no właśnie.
Okej, ja tu schodzę sobie na dół elegancko.
To ja, stary, okej.
Wow, wow, wow.
Dobra, okej, tutaj, stary, nic nie widzę, więc kurde, gdzie może być ten baner niby, co? Bo już tutaj się serio, stary, gubię w tym wszystkim, jakby to jest...
Co jak on jest pod tym budynkiem?
To jest wszystko bardzo... Chociaż w sumie to jest realne, a czy nie będzie tego jakoś tutaj chociażby trochę wyżej, stary? Bo tutaj na tym piętrze jest że bardzo pusto, tutaj nic nie ma. Ej, jest, stary! Jest baner normalnie!
Gdzie go masz?
Jest baner na piętrze pierwszym i to jest baner numer 1, więc teraz, stary, do tej bazy sobie lecimy i zobaczymy, czy numery zniknęły, co?
Gdzie?
Bo to jest mega, ale to mega podejrzane i to jest takie też przy okazji dość ciekawe. Okej, byczki, czas najwyższy teraz na chwilę prawdy i też sobie zobaczymy, czego sobie tutaj po prostu postawimy, to coś się stanie, jakby serio jestem mega ciekawy, bo ten baner to właściwie jest coś, o czym coś tam kilka lat temu słyszałem, ale nie miałem o tym w sumie pojęcia jakoś, więc tak w sumie, chyba że wait, to było tak, że się jakoś na mapę klikało, stary, nie mam pojęcia, wiesz? Ale coś takiego było na pewno kiedyś, jakby to było dawno.
Stary, ja nie mam pojęcia. Ja to pierwszy raz słyszę coś takiego.
Czekaj. Okej, to nie zniknęło, stary, to dziwne, to nie zniknęło, jak teraz sobie to po prostu zniszczymy?
Aha.
A jakbyś dał mapę od nowa w rękę?
Zniknęło, stary! Zniknęło!
O, elegancko.
Zniknęło. Okej, my teraz, stary, w tym miejscu jesteśmy, więc teraz jak sobie tutaj po prostu postawię, wezmę tą mapę w rękę, na niego kliknę. Jest, stary, patrz, jest normalnie! Numer 1, stary, widzisz? Działa wszystko.
Mhm.
Działa, stary, ale w ogóle jazda.
Okej.
Ej, kurde, to jest mega według mnie po prostu dziwne, stary, ale powiem teraz tak, stary, to już ty po prostu wiesz, kilka słów podsumowania, stary. Nic z tej bazy nie wynoś, wbijaj tu na niewice, jakich nie ma na serwerze i kontroluj, okej, stary?
Mhm.
Rozumiesz? Po prostu musimy być teraz inteligentni i musimy ich przechytrzyć, co nie? Więc do tej bazy sobie, stary, po prostu wbijaj, ale tak, żeby oni o tym nie mieli pojęcia, okej, stary?
No dobra.
Wszystko jasne. Super, stary, to piątka, dzięki wielkie, żółwiczek. Okej, ziomki, teraz powiem po prostu tak teraz szybko. Agentix według mnie jest bardzo zrezygnowany i ogólnie już po nim widać, że mu się nic nie chce i jest bardzo na wszystko zły, no bo kurde, no tak w sumie no to oni mu miasto niszczą od dawna. No i mu się trochę nie dziwi, ale ogólnie, moi drodzy, ta baza według mnie jest serio mega mocna i w ogóle ta mapa i te punkty to jest też coś, co jest mega ciekawe, więc tak w sumie zaraz zobaczymy, jak to się nam zaraz wszystko dalej poukłada, ponieważ w mojej opinii ta wojna albo się już zaczęła, albo się zacznie na dniach, moi drodzy. Właśnie wtedy musimy być serio gotowi na każdą możliwą ewentualność, więc w tym momencie lecimy sobie do mojego miasta, ja sobie ogarniam teraz jakieś nowe spodnie i ogólnie jakieś może tutaj po prostu fajne itemki w mojej tajnej bazie, a my, byczki, widzimy się jutro, bo na moim kanale macie odcinki codziennie z naszej serii LifeSteal SMP, więc jeśli jeszcze nie byliście, polecam bardzo gorąco suba oraz Instagrama elvisoo_official, tam za każdego followa jestem mega, ale to mega wdzięczny, a my, moi drodzy, widzimy się na odcinku jutro, a tutaj jest moje nowe miasto, które nie ma nazwy, więc siemaneczko, eleczko oraz największe, przeogromne oraz jak zwykle przepotężne yo!